Daniel czyta. Pan Zielonka. Autor Maria Konopnicka. Pan Zielonka, co nad stawem mieszka sobie żabim prawem, ma rodzinę wcale sporą. Dzieci pono aż pięcioro. Już od dziada i pradziada wielkie bagno tu posiada. I przy kępie pod łopianem na folwarku tym jest panem. Tu na muszki w lot czatuje, tu się kąpie, tu poluje, tu napełnia staw swym krzykiem. A jest sławnym gimnastykiem. Jak dzień tylko się rozświeci, chyt z kąpieli, woła dzieci i za chwilę kawalkadą taką oto sobie jadą. Ten najstarszy, co na przodzie, rej prowadzi w tym pochodzie, a matuszę okazałą od swych ocząt zwie się Gałą. Ten za ojcem tak wesoły, co się trzyma fraka poły i ten w wielkich susach długi, miech i skrzeczek na usługi. Czwarty Żeruś na ostatku pędzi krzycząc: tatku, tatku! Tatku widzę zapomina, że ma też Żerusia syna. Lecz najmłodszy pieszczoch wielki, co się trzyma kamizelki i na karku u tatusia wierzchem jedzie. Zwie się Trusia. Tata chlubi się tym chwatem, co odważnie śmiga batem, choć kapelusz mu ojcowy całkiem zakrył czubek głowy. Nie wiem, czy się wam zdarzyło tę kompanię spotkać miłą, lecz po deszczu rad się błąka z dziatwą swoją pan Zielonka. Jeżeli ci się podobało, wciśnij like, sub, dzwonek lub zostaw komentarz.